Cześć! Wiem, że ciężko jest zaufać jedynie zdjęciom przy wyborze podłogi online, więc postanowiłam nagrać ten filmik, abyś mógł zobaczyć podłogi winylowe na żywo. Trzymam w ręku pełnowymiarowy panel. To jest panel winylowy o rdzeniu kamiennym, który ma zintegrowany podkład wygłuszający. A teraz pokażę Wam ten panel z bliska.
Teraz oglądasz panele winylowe S P C, kod producenta osiem tysięcy jeden. Powierzchnia paneli podłogowych ma wyraźną strukturę drewna wyczuwalną pod nogami. Ten kolor jest uniwersalnym odcieniem drewna. Ani jasny, ani ciemny, ani rudy, ani szary. Super tło dla innych drewnianych mebli czy dodatków wnętrz, ponieważ nie będzie się kryć z innymi odcieniami. Kolor przypomina naturalne odcienie starożytnych dębowych mebli dzięki sękom, które z wiekiem nabierają unikalnego charakteru. Podłoga wygląda dokładnie tak samo, jak widać na zdjęciu głównym. To panele winylowe S P C o podwyższonej wytrzymalności dzięki zastosowaniu sztywnego kwarcowego rdzenia, co daje wysoką klasę odporności na uszkodzenie mechaniczne. Podłogi zabezpieczone są specjalistyczną powłoką U V, która kilkakrotnie podwyższa odporność paneli na zarysowanie podłogi. Podłogi są wodoodporne, co ułatwia ich czyszczenie i minimalizuje praktycznie do zera ryzyko uszkodzenia podłogi wskutek zalania. Nasze podłogi S P C posiadają zintegrowany podkład wygłuszający, który jest dostosowany również do pomieszczeń z ogrzewaniem podłogowym, a także system łączenia naszych paneli został zaprojektowany w systemie klik, co czyni montaż jeszcze łatwiejszym.
A na zakończenie chciałabym zaprosić Cię do kontaktu, jeśli pozostały Ci jakieś pytania, a jeśli nie, to śmiało zamawiaj przez stronę internetową albo przesyłaj maila z zapytaniem. Przygotujemy Ci fajną ofertę. Do zobaczenia!